Witam wszystkich. Tym razem Trawiata trzysta jeden S. Ogółem wszystkie kondensatory wymieniłem. Dlaczego jest dalej brudna i dlaczego? No ogółem dlaczego? Dlatego, że wzmacniacz jest mało wart. Yy, ilość poświęconych godzin byłoby bardzo duża, żeby to doczyścić, żeby to zrobić. Yy, wątpię w to, żeby yy, te wzmacniacze, które są dostępne, yy, były wyczyszczone przełączniki, raczej W D czterdzieści <clears throat> poszło w ruch i wątpię w to, żeby wymienione jakieś kondensatory, yy, tylko po prostu sprawne, podstawowy jakiś tam przegląd, pewnie wrócą za miesiąc, dwa, może trzy. Ja tutaj wymieniłem na kondensatory Sanwa, Vishaja, Nichicony w torze audio, Panasonic. Jak widać, koszt samych części tu już jest około stu, może stu paru złotych, no może nawet więcej. Ja nawet nie wiem, bo nie liczyłem. Nie chce mi się w ogóle liczyć. Wzmacniacz działa, nic nie trzeszczy. Oczywiście zakonserwowałem swoim specyfikiem, ale na pewno nie W D czterdzieści, nie, na pewno nie kontakt, na pewno nie jakiś taki specyfik, który wpływa na przełączniki. Ja ten specyfik stosuję już od kilku lat. Oczywiście mój sprzęt jest testowany. Pionier. Na Pionierze ogółem A sześćdziesiąt od pięciu lat. Nic się nie dzieje, nic nie trzeszczy. Tutaj zrobiłem to samo. No, można powiedzieć, że wzmacniacz na razie to jest... wyszło mi na zero. Wątpię w to, żeby ktoś się męczył i czyścił płytki, i czyścił przełączniki, potencjometry za taką cenę.
Nawet jak dostał za darmo, to też yy, ilość poświęconych godzin yy, jest tutaj yy, spora, żeby to doprowadzić do porządku. To naprawdę nie takie koszty, jak tam oferują. Wątpię w to, żeby ktoś tak właśnie zrobił. Wymieniłem tutaj bezpieczniki, ustawiłem prądy spoczynkowe. No co będę dużo tutaj mówił. Przynajmniej ten wzmacniacz pochodzi pewnie dłużej niż tamten, tamte, które są dostępne. No chyba że cena ulegnie zmianie. Na dzień dzisiejszy cena takiego wzmacniacza niby po regeneracji, niby około trzystu złotych. I wątpię w to, żeby kondensatory, jeżeli ktoś wymieniał, to wymieniał na jakieś firmowe, pewnie jakieś Aiszy może, takie, które działają bardzo krótko. No u mnie na firmie stosowa-, stosowane są yy, yy, Sanwy, stosowane są jakieś inne niż ikony firmowe raczej, kondensatory sprawdzone i ja staram się też takie same montować yy, do wzmacniaczy i sprzętu audio, takie, które długo podziałają. Resztę omijam szerokim łukiem, bo wiem, co się dzieje, wiem, że puchną, wiem, że długo nie działają, miesiąc, czasami dwa. Jakieś Aiszy, czy tam jakieś tam, kurde, Ligue. No Ligue może trochę lepszejszy jest niż Aisha, czy tam jakiś tam ten, no ale po prostu no dziadowskie kondensatory, no nie montuję takich. Nie. No i jak słyszycie, wzmacniacz działa, bez żadnego ale. Możliwe, że pójdzie na sprzedaż w takim stanie, jakim teraz jest. Mm. No nie będę się tutaj rozgadywał, ze względu na to, że nie ma nad czym. Sprzęt jest małej mocy. Nie ma nic specjalnie do zaoferowania. Oprócz tego, że gra. Nie wiem jak gra, no gra w miarę, no.
No jest w porządku. Powinien posłużyć przez kilka lat. Może do dziesięciu nawet i dotrwa. To jest całkiem możliwe. No nie ma sensu tego czyścić. No. Za tą cenę koszta, ilość poświęconych godzin, tak jak mówię, nie ma sensu. Musiałbym za taki wzmacniacz o wiele, wiele, wiele więcej wziąć. No co tutaj mówić, no kurde, jest to niemożliwością, aby za trzysta złotych pełen serwis, jeszcze sprzęt dodatkowo, plus jeszcze jakiś serwis, żeby za tą cenę się wymieścić. Nie, to jest nierealne. Dobra, to na razie. Chyba że ktoś za darmo robi. Na razie.